Żeby rozwiązać takie równanie, to w pierwszej kolejności powinniśmy je uporządkować. Porządki robimy na razie z prawej strony tego równania, ponieważ chcemy opuścić ten nawias i tutaj musimy zastosować wzór skróconego mnożenia. To jest ten wzór. Po rozwinięciu wzoru otrzymamy takie trzy wyrazy. No więc kolejno podnosimy tak, a do kwadratu, a to jest dwa x, czyli dwa x do kwadratu to cztery x kwadrat. Następnie mamy odjąć dwa a b, odjąć dwa razy dwa x razy jeden, odjąć cztery x, no i dodać b kwadrat. B to jest jeden, jeden do kwadratu to po prostu jeden. Następnie wszystkie wyrazy, które widzimy po prawej stronie, przenosimy na lewą stronę i od razu możemy redukować wyrazy podobne. Więc po lewej stronie otrzymamy minus dwa x kwadrat, odjąć trzy x, dodać dwa. Otrzymaliśmy równanie kwadratowe. Żeby rozwiązać takie równanie, musimy na początek określić tak zwaną deltę. Delta pozwala nam mm, zorientować się, czy to równanie będzie miało rozwiązanie. Czy będzie taka liczba x, jakaś liczba, którą wstawimy w miejsce x, która nam wyzeruje, tak, wyzeruje nam całe równanie. No więc mm, wzór na deltę to b kwadrat odjąć cztery razy a razy c. Jak widzisz, do tego wzoru wstawiłem kolejno współczynniki, które widzisz w równaniu kwadratowym. Tutaj będzie zawsze stał współczynnik a, współczynnik b i współczynnik c. Minus trzy do kwadratu to dziewięć. Minus cztery razy minus dwa to osiem, osiem razy dwa szesnaście. Delta równa się dwadzieścia pięć. To jest liczba dodatnia, to oznacza, że równanie kwadratowe ma dwa rozwiązania. Pierwsze rozwiązanie liczymy ze wzoru minus b odjąć pierwiastek kwadratowy z delty, czyli pierwiastek kwadratowy z liczby dwadzieścia pięć to pięć. Podzielić przez dwa razy a. Tutaj z przodu w tym działaniu dwa minusy zamieniają się w plus, więc mamy trzy, odjąć pięć to minus dwa. Ja jeszcze w zasadzie zapiszę to mnożenie na dole, bo widzę, że ładnie minus dwójki nam się skrócą i zostanie po prostu jedna druga. To było pierwsze rozwiązanie. Natomiast drugie rozwiązanie otrzymujemy dodając tutaj w liczniku deltę, pierwiastek kwadratowy z delty Mamy zatem w liczniku trzy dodać pięć to jest osiem i osiem dzielimy przez minus cztery. Możemy jeszcze skrócić licznik z mianownikiem przez minus cztery i wówczas wynik to minus dwa. I to jest rozwiązanie tego równania. Tutaj mamy pierwsze rozwiązanie, a tutaj drugie. Tak wygląda odpowiedź.